Lekcja 12. Sukces. Osoba, która twierdzi, że coś jest niemożliwe, nie powinna przeszkadzać osobie, która właśnie to robi. Przysłowie chińskie. Czym jest sukces? Czy jest on czymś, co dostępne jest tylko dla nielicznych, czy czymś, co mogą osiągnąć wszyscy? Moją definicją sukcesu jest stan rzeczywistego zadowolenia z czegoś, co rzeczywiście się wydarzyło, z czegoś, do czego dążyliśmy i to w pełni osiągnęliśmy poprzez pracę nad własnym rozwojem duchowym i emocjonalnym. Sukcesem jest osiągnięcie czegoś, co pragnęliśmy osiągnąć. Sukces to szczęście, które płynie z działań, jakie wykonujemy, aby zdobyć to, czego naprawdę pragniemy. Sukcesem jest również zbadanie samego siebie i odkrycie wszystkich swoich największych zalet i talentów oraz ich pełne wykorzystanie w drodze do szczęśliwego życia. Sukcesem może być odnalezienie prawdziwej miłości, gdy się w nią wątpi, pogodzenie szkoły z pracą i życiem codziennym, pokochanie siebie bez względu na wady i wszystko inne, co nam się w sobie nie podoba, pamiętanie zawsze o swojej ojczyźnie, bez względu na kraj, w którym zamieszkujemy, kochanie i bycie kochanym. Zrobienie czegoś, na co nigdy nie miało się dość siły, chęci, odwagi i wiary. Osiągnięcie dowolnego, zamierzonego celu. Zaplanowanie własnej przyszłości. Rozkręcenie własnej firmy, strony internetowej lub innej działalności. Wybaczenie wszystkim wrogom i nieprzyjaciołom. Zamiana porażki w sukces. Nieposiadanie wyrzutów sumienia. Odwaga, którą mamy na każdym kroku w życiu. Pomaganie ludziom, którzy potrzebują pomocy i osiąganie własnych celów dzięki temu. Życie wśród szczęśliwych ludzi. Pełne zdrowie przez całe życie bez narzekania na choroby. Zamiana wszystkich myśli niesprzyjających na sprzyjające. Budzenie się i zasypianie z uśmiechem na ustach. Robienie czegoś, co innym się nie podoba, bez nieodpowiedniej reakcji na ich słowa czy czyny. Miłość, którą jest przepełnione nasze życie. Zaprzeczenie, gdy wszyscy potwierdzają. Potwierdzenie, gdy wszyscy zaprzeczają. Życie, kiedy masz ochotę umrzeć. Ozdrowienie, kiedy lekarze odliczają czas do śmierci. Posiadanie autorytetu w chwili, gdy wszyscy go tracą lub już go stracili. Dążenie do realizacji własnych marzeń.
Posiadanie bogactwa, gdy jest się ubogim i skromnym. Postawienie się w obronie niewinnych, gdy wszyscy udają, że niczego nie widzą. Ukończenie studiów z wyróżnieniem, gdy się jeździ na wózku inwalidzkim. Walka do ostatka i niepoddawanie się, gdy kalectwo czy choroba rozkładają cię na łopatki. Bycie uczciwym wobec siebie i innych, gdy inni uważają, żeś inny, dziwny i niemądry. Wspieranie kogoś, kto cię upokorzył. Zdobycie medalu na olimpiadzie dla osób niepełnosprawnych. Pomaganie innym, gdy wszyscy wokół cię wykorzystują. Działanie w imię własnego dobra podczas pomagania innym, gdy wszyscy mówią ci, że to nie ma sensu. Traktowanie dzieci na równi z osobami dorosłymi. Niepodleganie presji otoczenia, gdy jest ona tak duża, że trudno walczyć w imię dobra. Sukces to nieprzejmowanie się osobami, które mówią, to nie ma prawa zadziałać, może i byłoby to dobre, ale niestety, może spróbuj zrobić coś innego, może kiedy indziej ci się uda, ale nie teraz. Jedyna osoba, która to umie, to Bill Gates, a jeśli my tego nie potrafimy, to i ty się tego nie nauczysz. Nie interesują mnie twoje problemy. Idź do psychiatry, tylko on będzie ci w stanie pomóc. Nie mam tyle czasu, by zajmować się tymi twoimi projektami, zresztą one są do wyrzucenia. To nie jest nic nowego. Zobaczysz, że za kilka tygodni ten produkt zostanie wprowadzony na rynek, bo ktoś już to wymyślił. To, co robisz, jest głupie. Za późno jest na jakiekolwiek zmiany w tym kierunku. Może za 20.